Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj zapraszam Was na filmik z mierzeniem e, zestawów z cellbes. Zimowych zestawów z cellbes. To jest zamówienie takie nasze wyjazdowe, to jest zamówienie nasze takie e, zimowe, więc dzisiaj pokażę Wam trzy zestawy, które spokojnie możecie powielić e, w ich sklepie, e, które spokojnie możecie sobie zamówić na święta, na zimowy wyjazd, na weekendowy wyjazd, na ferie, jeżeli się wybieracie gdzieś na narty, więc zapraszam serdecznie do oglądania. Będzie dzisiaj kurtka, będą dzisiaj sweterki, więc będzie co oglądać. Naprawdę fajne i udane zamówienie. Pamiętajcie, że tutaj ten film jest przy współpracy z marką i z sklepem cellbes. Zostawiam dla Was kod M W dwadzieścia dwa, który ważny jest do końca tego roku, do końca roku dwa tysiące dwudziestego drugiego i macie minus piętnaście procent zniżki na rzeczy nieprzecenione, ale tak w ogóle to wpadajcie do nich na wyprzedaże, wpadajcie do nich na, na wszelkiego rodzaju przeceny, bo te rzeczy, które Wam dzisiaj będę pokazywała, one już są na wyprzedażach, one już mają zmienione ceny, więc też często mnie pytacie, czemu nie podaję tutaj cen w mm, filmiku. No dlatego, że jak ja je nagrywam, jak ja nagrywam ten film, no to te ceny się zmieniają. To jakie te ceny, te ubrania miały ceny, jak ja je zamawiałam, były zupełnie inne, teraz są inne, a na wyprzedażach będą już w ogóle e, totalnie zmienione, z, z kodem rabatowym to już, to już w ogóle, więc nie będą aktualne, dlatego linki do wszystkich tych rzeczy zostawię Wam na dole pod, e, pod filmem. E, kliknijcie, zobaczcie sobie, zobaczcie aktualną cenę i tam będzie wszystko e, pięknie e, Wam się wyświetli, wszystko pięknie Wam się wyświetli w ich sklepie. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję i zaczynamy. Zaczynamy, zobaczcie, jaki pierwszy piękny sweterek na pierwszy rzut leci. Nie zapomnijcie o tym, nie zapomnijcie o subskrypcji, nie zapomnijcie o łapce w górę. No, zaczynamy. Zaczynam od tego sweterka, który mam na sobie. Jest to sweterek taki cudowny, jak go zobaczyłam, ten wzór jest taki właśnie wzór norweski, jest taki totalnie, totalnie zimowy, z długim rękawem. On ma kolor taki kremowy, jest bardzo rozciągliwy. Zobaczcie, materiał taki właśnie bardzo, bardzo sweterkowy i bardzo ciepły. Nie jest za gruby, nie jest za cienki, jest taki w sam raz. Zapinany jest tutaj pod szyję. Zobaczcie, można go sobie zapiąć pod szyję, jest taki, o, bardzo, bardzo przylegający. I ja nie byłabym za tym roz-, rozwiązaniem przylegającym e, do, mm, do szyi, ale w zimie, e, kiedy rzeczywiście jest zimno, kiedy my jedziemy w góry, w Alpy, tam może być rzeczywiście zimno, więc to zasuwanie jest spoko, ale jest dosyć długie. Zobaczcie, ono tutaj sięga aż dotąd, więc można sobie naprawdę bardzo fajny dekolcik tutaj zrobić. E, tutaj właśnie mamy te te wzory. Zależało mi, żeby te wzory nie były takie bardzo świąteczne, tylko żeby były, były bardziej takie zimowe i są. E, mam go w rozmiarze pięćdziesiąt cztery przez pięćdziesiąt sześć. Sprawdzałam, jak wygląda modelka, sprawdzałam, jak wygląda krój, więc chciałam, żeby on był lekko luźniejszy. Wiedziałam też, że się mocno rozciąga, a tego typu swetry, takie mocno rozciągające, mają tendencję do kurczenia, mają tendencję do obciskania, więc wzięłam sobie rozmiar większy i to była dobra decyzja. On jest dłuższy, on jest większy, on jest taki fajny, luźny i bardzo mi się to podoba. Jeśli chodzi o długość, no to jest za pupę, więc idealnie można do niego założyć e, leginsy. Ma dwa rozpierdaczki po bokach e, i jest bardzo, bardzo ciepły. W składzie ma domieszkę wełny i e, domieszkę wełny dziesięć procent i domieszkę wełny z alpaki sześć procent, więc na pewno będzie cieplutki, na pewno będzie przyjemny. Plus do tego oczywiście reszta, reszta składu, więc naprawdę jest fajny, przyjemny. E, spokojnie, spokojnie założę do niego leginsy i tak też sobie myślałam, bo do zestawu właśnie z tym sweterkiem zamówiłam sobie e, leginy. E, pytanie najważniejsze, jeżeli on w składzie ma wełnę, czy jest gryzący? Nie jest gryzący. Ja go mam teraz ubranego na, e, na ciało, na gołe ciało i nie jest źle, aczkolwiek gdzieś tam czuję jakieś szuranie, więc pod spód można ubrać jakąś bieliznę termiczną albo po prostu jakiś podkoszulek spokojnie, ale no nie jest, nie jest gryzący, jest całkiem, całkiem e, przyjemny, więc to Wam daję znać. E, fajne, naprawdę e, trafił mi się po prostu w dziesiątkę ten sweterek. Tak sobie myślę, tutaj się opierają, tutaj opiera się o moją szyję, em, opiera się ta stójka, jakbym sobie ją tak wywinęła a la kołnierzyk, też nie głupio będzie wyglądało, więc taki sweterek. I do tego sweterka zamówiłam sobie leginy. Leginy to się nazywają spodnie termiczne. Wyglądają tak i to raczej nie są leginsy do chodzenia mm, jakby na zewnątrz, tylko wydaje mi się, że są to spodnie do ubrania pod spód, pod coś, ale wyglądają całkiem spoko. Mam rozmiar tutaj czterdzieści sześć przez czterdzieści osiem. Nauczyłam się brać w Cellbesie te rozmiary dołów i leginsów mniejsze, dlatego że one są bardzo, bardzo rozciągliwe. Zobaczcie, one się naprawdę rozciągają. No i są z takiego dosyć śliskiego materiału, więc no prezentują się fajnie, obciskają dobrze, nie zjeżdżają, e, są, czy są ocieplane, nie są ocieplane, ale są zrobione z takiego materiału, który jednak sprawia, że będzie nam w nich ciepło, więc ja to bym ubrała te spodnie, te spodnie term-, termiczne, te leginy termiczne, po prostu wprost, <laughs> wprost do tego sweterka jakieś ciepłe buciory i można jechać w trasę albo um, po prostu gdzieś tam po pensjonacie, jak będziemy w pensjonacie, będziemy w hotelu, e, czy, czy gdzieś wyjść na jakieś, na jakieś jedzonko, czy no po prostu taki outfit z leginsami jak najbardziej no tak, więc te leginsy też się fajnie sprawdzają. Zwykłe, proste, rozciągliwe, Więc od razu mówię, bierzcie sobie rozmiar mniejszy, no bo to o to chodzi w leginsach, żeby było obcisłe. Ja nie cierpię, jeżeli leginsy są za duże, jeżeli się fałdują, jeżeli gdzieś tam spadają, no to jest dramat, dramat, więc fajnie, żeby były po prostu mniejsze, fajnie, żeby się obciskały. Zobaczycie na, na przebitkach, jak to wygląda z tym sweterkiem. Tutaj jest taka guma, czy ja wiem, czy szeroka, ale też to wszystko jest rozciągliwe na maksa. No i wysoki stan, no bo tutaj e, trzeba to sobie e, powiedzieć, że to jest najważniejsze, jeśli chodzi o tego typu leginsy. Zamawiałam już sobie inne termiczne z innej firmy i niestety nie miały wysokiego stanu. No i klops, no i klops, więc zwracajcie uwagę na to, żeby te leginsy były z wysokim stanem. I drugie, które sobie zamówiłam, e, leginsy ocieplane. Niestety tutaj nie wstrzeliłam się z rozmiarem. E, też jest rozmiar czterdzieści sześć przez czterdzieści osiem i one już prezentują się tak. I tutaj rzeczywiście jest szeroka guma, tylko że zobaczcie, one się za bardzo nie rozciągają i tutaj właśnie jest ten klops. E, ponieważ e, z racji tego, że się nie rozciągają, no to... E, No to w nie nie weszłam. Nie weszłam i nie zobaczycie mnie w nich, ponieważ po prostu w nie nie wlazłam. Nawet nie przeszło mi to przez łydki. Więc akurat jeśli chodzi o te leginsy, one tutaj mają kieszonki, fajnie się prezentowały. One tutaj z boku mają taki, e, taki lampas odblaskowy e, po całej długości i one w środku mają taki polarek e, ocieplany, więc myślałam właśnie, żeby na jakieś wyjście czy coś. Zobaczcie. One w środku mają taki polarek e, ocieplany, e, a jeszcze tutaj jest taki fajny odblask na dole, więc myślałam, że one gdzieś na jakiś spacer, na jakieś wyjście będą spoko. No niestety nie, więc bierzcie, nie wiem, czy rozmiar większy tutaj pomoże. One naprawdę nie są rozciągliwe. To są takie właśnie spodnie ocieplane, a la leginsy przy, przylegające do ciała, ale no niestety się nie rozciągają, więc ja myślę, że rozmiar pięćdziesiąt przez pięćdziesiąt dwa mi tutaj nie pomoże, jeżeli one mi nawet przez łydki nie chciały przejść. One nie chciały mi przez łydki przejść, a co dopiero przez uda i tutaj na mój brzuch, więc ja myślę, że tutaj rozmiar pięćdziesiąt cztery przez pięćdziesiąt sześć, dwa rozmiary, w sensie wzięłam rozmiar mniejszy, no to nie bierzcie swojego, tylko bierzcie rozmiar większy, więc akurat tutaj mała, mała wtopa, one są do zwrotu. Przykro mi bardzo, no ale, no ale cóż, no nic z tym nie zrobimy. Mam nadzieję, że wy wyciągniecie z tego wnioski, ja wam tutaj podpowiadam, jeśli chodzi właśnie o ten rozmiar, bierzcie rozmiar większy. One naprawdę są fajne, ocieplane, grube, no porządne. No i do tych drugich leginsów zamówiłam sobie tunikę, świąteczną tunikę. To jest dzianinowa tuniczka z rękawem trzy czwarte. Tutaj jest gumeczka taka zupełnie zwykła. Jeśli chodzi o długość, to tutaj również jest za pupę. Wzięłam rozmiar pięćdziesiąt przez pięćdziesiąt dwa. Szkoda, bo mogłam wziąć większy i wtedy ona byłaby luźniejsza, ona byłaby taka Taka rzeczywiście tuniczkowata, ona jest dosyć obcisła i tutaj obciskuje e, mi obszar brzuchu, brzuchu, <laughs> brzucha i no i po prostu się opina, no co, tu, co tutaj dużo mówić, ale ona będzie fajna, fajna właśnie pod spód, pod coś, co wam za chwileczkę pokażę. Bardzo przyjemny materiał, lekko rozciągliwy, właściwie to nie no, rozciągliwy, e, taki bawełniany, taki do ciała, fajny. I tutaj jest taki nadruk Merry Christmas i tutaj jest taki samochód świąteczny, bardzo fajnie to wygląda, coś takiego bardzo świątecznego, coś zwykłego niż e, swetry. Swetry wiadomo, te wszystkie świąteczne są dosyć takie e, cieplejsze, a jeżeli chcemy coś lżejszego, no to myślę, że taki long sleeve, taki long sleeve czy czwarty sleeve i um, taki t-shircik oczywiście w kolorze czerwonym, bardzo, bardzo e, świąteczny, bardzo fajnie się prezentuje. Szkoda, że nie wzięłam właśnie rozmiaru e, większego, wtedy byłaby taka um, no luźniejsza. No ale ten rozmiar, który mam na sobie, pięćdziesiąt przez pięćdziesiąt dwa, no jest ok, jest dopasowany, jest to mój rozmiar, więc nie żeby była jakaś za mała, tylko się po prostu opina w brzuchu. I um, to miała być stylizacja właśnie te leginsy, ta tunika i ten polarek. Czy ja go mogę nazwać polarkiem? No nie wiem. Jest to bluza misiowa i zamówiłam ją w rozmiarze większym. Rozmiar, e, który tutaj jest, to jest pięćdziesiąt cztery przez pięćdziesiąt sześć i słuchajcie, to jest materiał kocykowy. Ja to tak nazwałam. Jest zamek e, podwójny, możecie się zapiąć od góry. Możecie się zapiąć od góry, możecie się zapiąć od dołu. E, I zobaczcie, jak on się prezentuje tutaj. Pod szyją jest w ten sposób. Fajnie, jest sporo miejsca. Do tego mamy kaptur. Spróbuję sobie go tutaj założyć. Do tego jest kaptur i to jest materiał taki totalnie misiowy. Jak te wszystkie kocyki, to ten kaptur z zapiętym tutaj pod szyją wygląda trochę, trochę tak bardzo okrągło, ale go sobie ściągnę. Ściągnę go sobie i prezentuje się tak. Są bardzo długie rękawy, tutaj musicie wiedzieć. Gumka oczywiście taka, jest tak ładnie wykończony ten rękaw czymś takim, taką tasiemką. I tutaj jest gumka przy tym rękawie. Ta sama gumka jest też na dole, on posiada też dwie kieszenie po bokach zasuwane na zamek. No i zobaczcie, ten rękaw jest naprawdę długi. Naprawdę długi, ale można go sobie też fajnie wywinąć. E, właśnie przez tą gumkę. Przez tą gumkę nie najgorzej to wygląda. Naprawdę fajnie to wygląda. Podwinięty rękaw możecie sobie um, podwinąć, możecie sobie spuścić go dalej, jeżeli chcecie sobie ocieplić ręce. I słuchajcie, to jest naprawdę gorąca bluza. Sięga tak lekko za pupę, rozszerza się w dół, e, no i czuję się w niej naprawdę jak w kocyku. No tak jakbyście ubrały sobie kocyk na siebie. Ach, się tutaj rozczochrałam, ubierając ten kaptur. E, no, no tak jakbyście ubrały kocyk na siebie. Do tej oto mojej świątecznej e, bluzeczki, tuniczki e, założyłam e, ten kocykowy, mm, kocykowy polarek, kocykową bluzę e, i myślę, że to będzie mój outfit wyjazdowy, e, bo wiecie, no w samochodzie fajnie, żeby było ciepło, ale z drugiej strony fajnie też nie zmarznąć, ale z trzeciej strony raczej nie ubiera się kurtki do samochodu. Ja nie cierpię jeździć w kurtce w samochodzie, szczególnie jeżeli mamy jakąś taką dłuższą trasę, więc to jest idealny outfit, właśnie taki kocykowy misior, taki misio, taka bluza misiowa, coś lżejszego pod spód, leginsy, jest wygodnie, jest fajnie, więc no naprawdę mi się podoba. No i taki kolor, taki beżowy, pasujący do wszystkiego, taki kolor e, misia z Podhala. Misia z Podhala. Jest na, naprawdę bardzo przyjemny, naprawdę bardzo, e, bardzo fajny, więc to jest mój e, jeden, jeden z moich ulubieńców dzisiejszych. Kolejna stylówka jest bardzo prosta. Nie ściągłam sobie tej czerwonej bluzki, bo tutaj będziemy rozmawiać o tym sweterku, który mam na sobie. A ten sweterek, który mam na sobie, jest taki szlafrokowy, ma taki krój szlafrokowy i mam go w rozmiarze pięćdziesiąt przez pięćdziesiąt dwa i jego właśnie zakłada się w ten sposób. Widziałam, że modelka ma go ubranego na gołe ciało, więc tak się teraz <laughs> zastanawiam. No ten rozmiar na pewno, na pewno na gołe ciało u mnie nie przejdzie, dlatego że on się troszeczkę tutaj rozsuwa, więc jeżeli chciałabym go ubierać na gołe ciało, to spokojnie wzięłabym rozmiar większy, żeby się bardziej tutaj opatulić, ale wydaje mi się, że fajnie będzie wyglądał też z jakąś taką koszulką pod spodem, z białym t-shirtem pod spodem, także spoko. Jest to taki szlafrokowy właśnie sweterek, taki czerwony a la melanż z również takimi norweskimi tutaj wzorami. Tutaj jest powtórzony ten wzór na wysokości klatki piersiowej, no i długość jest oczywiście za pupę, jest dłuższy, ma szlufki tutaj w pasie i ma do zawiązywania szarfy z tego samego materiału. Tutaj Wam pokażę, jak się prezentuje materiał. I tutaj też mamy domieszkę wełny, osiem procent wełny, pozostała część to jest poliester, poliester odzyskiwany z recyklingu. Bardzo przyjemny, bardzo mięciutki ten sweterek jest. Powiedziałabym właśnie, że idealny do tej, ten rozmiar jest idealny do, do założenia na wierzch czegoś. Właśnie albo jakiś long sleeve, albo jakiś t-shirt.
No bo on jest bardzo też rozciągliwy. Zobaczcie, on się bardzo, bardzo rozciąga, przez co to tutaj zakładanie, zobaczcie, już tutaj się troszeczkę rozjechało. No i pod spodem jednak coś musi być, coś musi być, żeby nam tutaj biust nie wyskoczył, nic nam nie wyskoczyło. Ale powiedziałabym też, że jest um, spokojnie do chodzenia w ten sposób, że można go traktować jako kardigan, można go traktować jako narzutkę um, na, na coś i to jest bardzo fajna opcja dla wszystkich, którzy nie umieją chodzić tak jak ja. Ja nie umiem chodzić w kardiganach zimą, dlatego że ten kardigan, który nie jest zawiązywany, ja sobie tutaj tak opatulę i on gdzieś tam w trakcie chodzenia, ubieram kurtkę na wierzch, no on gdzieś tam w trakcie chodzenia gdzieś się e, gdzieś zjedzie, gdzieś mi wystaje spod kurtki i nieładnie to wygląda. Miałam taki kardigan ze sobą e, ubrany, jak byliśmy na zimowym wyjeździe we Lwowie, no i on mi tak zawsze wychodził spod tej kurtki, bo był za długi. E, Za długi, gdzieś tam się źle układał, gdzieś mi tam ugniatał po bokach, no bo po prostu zjeżdżał tak na boki. A tutaj ja sobie ten kardigan założę, ja sobie ten kardigan zwiążę i on się za bardzo nie przesunie. Na pewno gdzieś tam się tutaj porozjeżdża, o powiedzmy w dekolcie, ale po prostu tutaj jest związany e, i wszystko w porządku. No i on nie jest też za długi, bo sięga lekko za pupę, a kurtkę do tego mam oczywiście e, dłuższą. Więc rozmiar pięćdziesiąt przez pięćdziesiąt dwa i do tego, do tej stylizacji właściwie to tutaj pod spodem raczej będę miała biały, biały t-shirt. Do tej stylówki zamówiłam sobie jeszcze czarne spodnie. To są te czarne spodnie z tej serii, które, mm, <laughs> które to są spodnie Marion, rozmiar pięćdziesiąt i ja mam e, długość nogawki siedemdziesiąt trzy centymetry. Wspominałam Wam o tym, że w cellbes możecie sobie zamówić e, spodnie z krótszą albo dłuższą nogawką, jeżeli właśnie macie krótsze nogi albo dłuższe nogi, możecie sobie je dopasować. No ja mam krótsze, więc wzięłam sobie krótszą nogawkę. No i to są te spodnie, które mają gumkę z boku. No i ja to uwielbiam, dlatego że wszystko ładnie się dopasowuje. Zobaczcie, jest rozmiar pięćdziesiąt. Marion. Jeśli chodzi o te spodnie, o normalne rozmiary, o normalne kroje w cellbes, to ja wybieram rozmiar pięćdziesiąt na mój dół. No i ten, ten czarny jeans tutaj, zobaczcie, jest taki właśnie trochę jakby poprzecierany, trochę jakby pozaciągany, bardzo mi się to podoba, więc taki klasyczny zestaw, czerwony sweter, czarne spodnie, ale równie dobrze do tego czerwonego sweterka będą pasowały jeansy, więc jest to super uniwersalna rzecz, ale czarne spodnie wzięłam z, tego, z tej serii Marion i Wam też polecam. Gruszkom polecam, które mają problemy z dopasowaniem w talii i w ogóle wszystkim polecam, jeżeli chcecie mieć taki komfort noszenia, bo jest to komfort noszenia, zapniecie się bardzo fajnie, wszystko jest dopasowane, e, możecie coś zjeść więcej, możecie mieć po prostu ten brzuch gdzieś napuchnięty bardziej. Nic się nie dzieje, jest gumka w pasie, jest wszystko dopasowane, są szlufki, możecie sobie dołożyć do nich pasek oczywiście. Więc te spodnie mam w rozmiarze pięćdziesiąt i też się super w nich czuję. Wydaje mi się, że są troszeczkę na mnie za długie. Mimo wszystko te moje nóżki są za długie, ale do butów, do, do zimowych butów, do podwinięcia nie ma z tym problemu. Póki co nie ma z tym problemu. Jak będzie mnie to denerwowało w trakcie chodzenia, dam wam znać oczywiście, obserwujcie mnie na vlogu, bo będą vlogi z naszego wyjazdu zimowego. Jeżeli będę miała z tym większy problem, to na pewno je jeszcze skrócę, ale wydaje mi się, że spoko, będą się prezentowały spoko do zimowych butów, do wyższych butów, albo po prostu je podwinę na zewnątrz, jeżeli będzie bardzo źle. Zobaczymy, będziemy widzieć. E, dajcie znać, co sądzicie. I na sam koniec wisienka. Wisienka na torcie. Wisienką na torcie całego tego zamówienia jest czerwona kurtka, która po prostu mnie zauroczyła. Zauroczyła mnie jakością. Zapnę się w niej najpierw, poczekajcie. To jest kurtka funkcyjna, outdoorowa. Ja w tym roku stawiam na tego typu materiały, ja w tym roku stawiam na tego typu kurtki. Zobaczcie tutaj na, na te zamki. One są kryte, one są klejone. Rękaw długi, dosyć szeroki. Tutaj bardzo dobrze się czuję, jest sporo miejsca. E, tutaj mamy taki ściągacz, który można założyć na palca. E, można sobie ocieplić e, łapki. E, rękaw jest rzeczywiście długi, no zobaczcie, zobaczcie dokąd sięga. E, tak to się prezentuje, ale ten rękaw można też wywinąć i wtedy tutaj jest... O, wywinę go sobie. I wtedy tutaj pojawia nam się odblask. Odblask, który gdzieś tam nas będzie chronił w, podczas naszych wycieczek, więc odblask jest tutaj. To, co jest fajne, to kryta gumka z tyłu. Jest kryta gumka, przez co ta kurtka, która jest dosyć taka prosta, raczej taka kwadratowa, um, zyskuje e, na kształcie. Ja w takiej kwadratowej kurtce wyglądam jak kwadrat <laughs> konkretnie, a tutaj z tyłu na plecach jest ta kryta gumka, która lekko ściąga tą kurtkę, lekko zaznacza talię. Wiadomo, że w takich grubych kurtkach wiadomo, że będziemy wyglądać jak będziemy wyglądać, ale jednak ten kształt tutaj jest ładnie dopasowany, ładnie zebrany i pojawia się jakaś talia. Są oczywiście po bokach zasuwane kieszenie. Wszystko tutaj gra, tutaj też są kieszenie te kryte, w rękawie kieszeń nie ma. Jest ocieplane w ten sposób, tutaj jest podszewka, tutaj ta gumka kryta, o, możecie ją zobaczyć, możecie sobie ją jeszcze bardziej ściągnąć i wtedy fajnie mm, Fajnie Wam ten, ta talia, to podkreślenie talii, podkreślenie kształtu się zaznaczy. Tutaj też w środku jest kieszonka, gdzieś do czegoś schowania. No jeśli chodzi o długość, to ona mi sięga zaraz przed kolano. Ja mam metr sześćdziesiąt pięć, więc no tak tyle. Nie wiem, tak się, nie wiem czy dobrze, no zobaczcie, zobaczycie na przebitkach na pewno. Jest długa, jest zaraz przed kolano. Z tyłu wydaje mi się, że jest dłuższa, bo z tyłu czuję, że mi się kończy na zgięciu kolan, a z przodu jest troszeczkę krócej, z przodu um, no tak mi się wydaje, że z tyłu jest dłuższa, <laughs> zobaczycie na przebitkach. No jest dłuższa, sprawdziłam to, z tyłu jest tak wycięta na, na półokrągło i prezentuje się naprawdę fajnie, jest w niej naprawdę gorąco, więc jest to taka outdoorowa kurtka zimowa e, dla osób właśnie e, spacerujących po górach, spędzających dużo czasu na zewnątrz. E, bardzo, bardzo Wam polecam. No i kolor czerwony, czerwony dodający poweru. Tak szczerze Wam powiem, to jeszcze nie miałam czerwonej kurtki. Chyba jako dziecko pokazywałam Wam e, foty na Instagramie, jak byłam w górach w Bukowinie, to miałam taką czerwoną kurtkę, wrzucę Wam tutaj zdjęcie. No naprawdę, no dodaję powera na zimę, do odbijania się w śniegu. Będzie, będzie super, jest naprawdę, naprawdę ciepła, jest naprawdę ocieplana. Nie jest jakoś bardzo gruba, ale jest naprawdę, jest naprawdę ciepła. Ona jest też wodoodporna. Gdzieś tam miałam na metce informację, że dwa tysiące, jak to się mówi, metrów słupa wody, coś ten deseń, jest, jest wodoodporna, wiatroszczelna, wszystko się tutaj zgadza. Jest oczywiście też kaptur. E, Tutaj jest jakieś zapinanie. To jest zapinanie, bo ten kaptur jest oczywiście odpinany. Tutaj jest na zatrzaski odpinany kaptur, więc bardzo duży ten kaptur. Bardzo duży ten kaptur, wszystko jest, wszystko się zgadza na takie wyjazdy, no jednak kaptur w kurtce musi być. I to już wszystko, całe moje zamówienie, całe trzy zestawy wyjazdowe. Pierwszy zestaw kremowy, sweterek i leginsy, drugi zestaw leginsy, e, które niestety są troszeczkę za małe e, i więc na przebitkach widzieliście mm, te z pierwszego zestawu e, i ta bluzeczka była i polarek, i bluza polarkowa. No i trzeci zestaw, czarne spodnie, ten sweterek bardzo fajny i kurtka, więc trzy zestawy, które mi się super e, podobają e, i całe zamówienie bardzo, bardzo na tak, no oprócz tych leginsów, oprócz tych leginsów, no kto by pomyślał, kto by powiedział, że to są nierozciągliwe leginsy. Pierwszy raz mi się zdarzyło, żeby leginsy były ta, aż tak nierozciągliwe.
Więc czekam na Wasze opinie, czekam na Wasze komentarze pod spodem. Napiszcie mi, co Wam się najbardziej spodobało, który zestaw Wam się najbardziej spodobał. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, pamiętajcie o tym. Przypominam o kodzie rabatowym, kod rabatowy M W dwadzieścia dwa na minus piętnaście procent na wszystko, na wszystko ze sklepu cellbes, na kategorię męską, na kategorię home, jeżeli będziecie miały ochotę, oczywiście jak najbardziej. Linki zostawiam oczywiście pod spodem, w, pod spodem, pod filmem jest taki szary teraz prostokącik i po rozwinięciu tego szarego prostokącika pojawiają się wszystkie informacje, również tam dodam informacje odnośnie um, odnośnie kodu rabatowego, no i te linki, więc sprawdzajcie sobie tam, zaglądajcie. No i zapraszam Was na mojego vloga, na kanał vlogowy, tam będziecie mogli zobaczyć nasz wyjazd, nasz wyjazd w góry świąteczne. No i pewnie zobaczycie te ciuszki, zobaczycie te ubrania w akcji, jak się sprawdzają, zobaczycie je w zimowej scenerii, mam nadzieję, że tak będzie, więc wbijajcie na kanał vlogowy, link do kanału vlogowego również jest pod spodem zaraz. Mm, zaraz na samym początku, gdzieś chyba w opisie, więc zapraszam Was serdecznie. Tak jak mówiłam, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, nie zapomnijcie o tym. A na dzisiaj to wszystko. Ja się z Wami żegnam. Cześć, pa!